Located in the bottom.
No tanie to nie było.
What, mate? No, mate! Hello, welcome to Valencia. <laughs>
Ladies and gentlemen, located in the bottom of the head. Szanowni Państwo, w tym
Items of your carry-on luggage may become dislodged, may fall out and cause injury.
Cześć, jestem na lotnisku w Walencji w Hiszpanii, także oficjalnie mogę Was zaprosić na mojego pierwszego tripa solo. Latam od dawna, ale nigdy nie leciałem sam, także wychodzę ze strefy komfortu. Jestem ciekawy, jak będzie wyglądał wyjazd kompletnie samemu na siedem dni w innym kraju. Celowo będę nocował w hostelu na dużo osób pokój, dwunastoosobowy, żeby wystawić się jeszcze na kontakt z innymi osobami. Także ciekawy jestem, co będzie. E, okazało się w ogóle, że leciałem pierwszym lotem e, w relacji Poznań-Walencja, także mieliśmy jeszcze tak zwany wodny salut. E, a jeżeli kojarzycie Julkę z nagrań z Meksyku, to właśnie pracuję na lotnisku w Ławicy i nagrała mi to z zewnątrz. Także jeżeli ktoś z Was zastanawia się, jak to jest polecieć samemu, e, to zapraszam do oglądania. Zobaczycie, na pewno opowiem Wam, z czym to się je i jak to wygląda, dlatego że jest to dla mnie też pierwsze doświadczenie. Doleciałem tutaj dosyć późno, jest dwudziesta. Także lecę szukać, muszę sobie kupić bilet na metro. Na wyjściu macie info, gdzie jest metro. Na lotnisku macie punkt, gdzie możecie wyrobić kartę turystyczną w Walencji. Ja jej teraz nie wyrabiam, bo muszę jeszcze o tym poczytać, ale w razie gdybyście byli pewni, to jest blisko. E, nie mam biletu, a to już są bramki, gdzie trzeba mieć bilet, więc nie wiem, co mam zrobić. Chyba że po prawej, po prawej są maszyny.
No tanie to nie było. E, mam bilet, kupujecie w automacie takim, ale pięć czterdzieści euro za dostanie się do centrum. Jeżeli kupiłem dobry bilet i to jest raczej jednorazowy, bo kupiłem single, ponad dwadzieścia złotych, żeby się dostać. Także średnio i średnio pod tym kątem, że możecie kupić bilety dobowe. No ja uważam, że teraz nie będzie mi takie potrzebne. One są trochę droższe, ale wtedy można by wykonać kilka przejazdów. E, albo właśnie kupić tą kartę turystyczną Walencja e, Tourist Card. I tam macie e, przejazdy w cenie przez dobę, dwie albo trzy, zależy na ile kupicie. Także to raczej się wtedy bardziej opłaca. No ale na razie a, muszę sobie z tym poradzić.
Correspondència amb la línia nou.
Udało mi się zrobić w ostatniej chwili e, szybko zakupy spożywcze. Do dziewiątej trzydzieści są czynne sklepy. Także trochę krócej niż w Polsce. I lecę się e, zameldować w hostelu. Pierwsza nocka w hostelu za mną. Mogę się z wami podzielić doświadczeniem. E, więc tak, pokój był pełny, dwanaście osób. I zatyczki do uszu będą waszym przyjacielem. Generalnie nie było źle. Jeden starszy pan w nocy zaczął chrapać dosyć mocno. Eee, I mówić coś przez sen w dziwnym języku, także brzmiało to tak dosyć, powiedzmy, przerażająco z mojego punktu widzenia. Ehm, spodziewałem się, że jak jesteście w takim pomieszczeniu, gdzie jest dużo różnych ludzi, zakładam podróżników, no to że wyjdą jakieś takie, wiecie, znajomości dosyć szybko, ale okazało się, że każdy żyje swoim życiem i za bardzo nie ingeruje w innych sprawy. Więc tu jestem zaskoczony w drugą stronę, ale rano poszedłem do toalety, a śpię w pokoju koedukacyjnym, więc była tam jakaś dziewczyna. Okazało się, że z Londynu i nawiązaliśmy jakąś konwersację, tak naprawdę w moment. I wyszła z tego jakaś znajomość, mamy gdzieś wyskoczyć później. Okazało się, że jestem w, Polaku na, w pokoju też nawet z jakimś Polakiem. Ale wiecie, jak wszyscy mówią po angielsku, to ciężko zauważyć, czy ktoś jest z Polski, czy nie z Polski. Nie mam na dzisiaj nie wiadomo jak ambitnego planu, ale lecę zaraz zobaczyć Mercat de Colon, takie chyba jedno z bardzo znanych miejsc w Walencji. Ale ciekawostka przyrodnicza, ja jestem ubrany bardzo letnio, a ludzie są w kurtkach, bluzach, ale zaczyna mocno grzać, także raczej wyjdę na tym na lepsze.
Muszę się zmierzyć z kolejnym wyzwaniem. Jest taka aplikacja Valenbisi, możecie wynajmować rowery miejskie. Kosztuje to trzynaście trzydzieści euro za siedem dni, więc akurat na mój pobyt. Pierwsze pół godziny macie za darmo, jak przeciągniecie to, to za pierwszą godzinę płacicie euro coś tam. Za kolejną każdą godzinę ta stawka rośnie tam nawet trzykrotnie, więc to się bardzo nie opłaca. Więc planuję robić tak, że będę robił sobie takie akcje półgodzinne i skakał z punktu do punktu, odstawiał rower, więc powinno się to opłacić bardziej niż komunikacja publiczna. I tak to wygląda. Pewnie nie widać tego na nagraniu, ale macie mapkę miasta, wybieracie stację, przy której akurat jesteście. Macie stanowiska wypisane, ja wezmę pierwszy z brzegu rower i teoretycznie dając w bok powinienem go odblokować. No wygląda na to, że działa. To mam trzydzieści minut. Lecę do jakiegoś innego punktu. Wróciłem w to samo miejsce, bo w ramach testu odjechałem za daleko, a miałem iść do Mercat de Colon. Ale powiem wam, że fajnie to działa. Rowery są w dobrym stanie. Jak wrócicie do bazy, to tylko praktycznie wpinacie i jest po temacie, a aplikacja liczy wam czas. Więc jeżeli... No nie musicie odpalać stopera, bo myślałem, że tak będą musiał działać. Nie jestem na bieżąco z takimi aplikacjami, więc nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale fajne jest to właśnie, że w telefonie macie zegar odliczający wam czas. Mercat de Colon e, bez szału. To jest taki budynek, który ma ponad sto lat już teraz. Takie zadaszenie bardziej i zakładam, że kiedyś tam było po prostu targowisko. Teraz są po prostu jakieś restauracje, e, czy bardziej bary. Nie ma to za wiele wspólnego z typowym targowiskiem, ale od tego wiem, że jest inne miejsce tutaj w Walencji. Powiem wam, że jestem zaskoczony, ile ludzi tutaj uprawia sport. Jest wtorek, e, godziny pracujące, a naprawdę bardzo dużo ludzi, nie turystów, tylko widać, że tubylców. Biega, spaceruje, jeździ rowerami i to w sumie w każdym wieku. Także fajnie. Jestem w jednym z wielu parków tutaj i powiem wam, że fajne jest to, że przy każdej ławce jest śmietnik. I to wcale nie jest takie oczywiste, bo byłem w różnych miejscach, gdzie naprawdę ciężko było w ogóle znaleźć jakiś śmietnik, nawet taki duży, zbiorowy dla wszystkich. A tu jest ten luksus, że przy każdej ławce jest śmietnik. Chciałem sobie na szybko ogarnąć śniadanie ze sklepu, więc szedłem do Konzuma, to jest jedna z sieci tutaj. Takie najpopularniejsze, które widziałem, to jest właśnie Konzum, Mercado i Lidl.
Mercadona, sorry. Powiem Wam, że wybór był spory i do tego stopnia <laughs> nie wiedziałem, co wybrać, że poszedłem w ogóle w klasykę i wziąłem sałatkę jarzynową, która tu się nazywa ensalada rusa, więc jeszcze co innego, i po prostu bułę. Zdaję sobie sprawę, jak żałośnie to brzmi, że pojechałem do Hiszpanii, żeby jeść coś takiego, ale obiecuję poprawę i zabiorę Was na coś normalnego, a przede wszystkim chcę spróbować na pewno jakiejś lokalnej potrawy tutaj z Walencji. I przy okazji ceny, trzy takie bułki jeden euro, a sałatka euro osiemdziesiąt, to jest dwieście pięćdziesiąt gram. Jako że nie mam planu, to idę się zgubić w miasto. Powiem Wam, że te rowery to jest mega temat. Z zatłoczonego ośrodka centrum rowerem dostałem się w dwadzieścia pięć minut. E, może nie powiem, że na obrzeże, ale zdecydowanie dalej od centrum. Do bardzo pięknego miejsca. E, I jest dużo ścieżek rowerowych, także nie miałem w ogóle sytuacji, żeby ktoś we mnie chciał wjechać. Bardzo zwracają uwagę na rowerzystów.
Say hi to Poland.
Lithuania!
Yeah. Citizen of the world.
What, mate?
No, man!
Shut up, people!
Manchester!
Shut up!
You guys just Il cauto ritmo del dolce tu respiro è primavera, sarà perché ti amo, cada un stella, ma dimmi dove siamo, che te ne frega, sarà perché ti amo.
Tam mamy Włocha.
Baby, you vexatious, loving on me, leaving on me, tendency tenacious.
No.
Hello. <laughs>
You're going to be on YouTube.
Hello. Welcome to Valencia. <laughs> You can put that as the intro. <laughs>
<laughs> Yeah, I will.
Yes, let's go. Let's go.
Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia.
Pozdrowienia dla Arkadiusza Jose.
Knock, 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 knock. Knock, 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 knock.
Actually, you can be in a movie.
Explain.
All the people. Fuck yourselves. All the people. Da, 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 da.
One answer, huh? That's it.
Let me see that ass. Do a squat. Yeah, me gusta, eh. No? Turn around so we can see. Do the squat.
Oh.
We need to see your form, your physique. We need to see it. Go.
There's not a score.
I'm in love with the shape of you. That I'm only un poco loco.